Dzień dobry, nazywam się Anna Orłowska i jestem radczynią prawną, partnerką w Kancelarii Radców Prawnych Oczkowski i Partnerzy w Toruniu. W dzisiejszym newsletterze przybliżaliśmy temat sukcesji w przypadku przekształcenia jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z o.o. Poznaliście historię Krzysztofa, który od wielu lat prowadzi firmę transportową, dysponuje bardzo dużą flotą pojazdów, zatrudnia kilkudziesięciu pracowników, w tym swoją córkę Karolinę, która za jakiś czas ma przejąć biznes prowadzony przez ojca. Pytanie, jaki sposób przekształcenia będzie dla Krzysztofa najlepszy, biorąc pod uwagę prowadzoną przez niego jednoosobową działalność gospodarczą i w tym kontekście temat sukcesji ma takie doniosłe znaczenie. Ta tak zwana sukcesja to jest po prostu zasada wstąpienia podmiotu przekształconego we wszystkie prawa i obowiązki podmiotu, który się przekształcił. To tak zwana kontynuacja. Brzmi fantastycznie, prawda? Mam nadzieję, że z poprzedniego filmu pamiętasz, jakie mamy opcje przekształceń. Mówiąc bardzo skrótowo, mamy przekształcenie kodeksowe, czyli takie z udziałem biegłego rewidenta. Możemy wnieść aport w postaci firmy, przedsiębiorstwa do innej spółki, albo możemy powoli przenosić działalność z jednego podmiotu na drugi. Jednak sukcesja dotyczy wyłącznie tego tak zwanego przekształcenia kodeksowego, czyli opartego o przepisy kodeksu spółek handlowych. Tak jak obiecaliśmy, ten krótki film poświęcimy tematowi najpopularniejszych licencji i koncesji w kontekście przekształcenia. Odpowiemy na pytanie, czy do sukcesji dochodzi faktycznie, ewentualnie jakie dodatkowe obowiązki powinnaś spełnić, żeby do tej sukcesji faktycznie doszło. Zaczynając od branży, w której działa Krzysztof, czyli branży transportowej. Na pewno wiesz, że taka działalność gospodarcza wymaga uzyskania licencji, tak zwanej licencji transportowej. Mamy tu już pierwsze ale. Jeżeli tak jak Krzysztof prowadzisz działalność transportową od kilkunastu, kilkudziesięciu nawet lat, to prawdopodobnie wydana ona została na bardzo długi okres, na przykład 50 lat. Jeżeli przekształcisz się w inny podmiot, to ten nowy podmiot otrzymuje nową licencję, która może zostać wydana wyłącznie na okres maksymalnie 10 lat.
Jest to niewątpliwie duży minus przenoszenia licencji na inny podmiot. Jednocześnie musisz wiedzieć, że przeniesienie tej licencji wymaga ponownego złożenia wniosku o jej wydanie. Nie dzieje się automatycznie. Teoretycznie przedsiębiorca powinien, czyli spółka przekształcona, powinien wykazać, że ma możliwości i środki do prowadzenia tejże działalności transportowej. Może się również zdarzyć, że prowadzisz działalność polegającą między innymi na sprzedaży napojów alkoholowych, na co oczywiście również musisz posiadać koncesję czy też zezwolenie. W tym przypadku musisz pamiętać przede wszystkim o tym, że w terminie 14 dni od rejestracji przekształcenia, czy na przykład rejestracji spółki przekształconej, musisz zawiadomić o tymże przekształceniu organ, który wydał koncesję. Co również istotne, jeżeli prowadzisz działalność w formie spółki cywilnej, to musisz pamiętać, że jakakolwiek zmiana składu osobowego wspólników spółki cywilnej powoduje utratę czy wygaśnięcie koncesji na sprzedaż alkoholu. W tej sytuacji zalecamy przekształcenie spółki cywilnej albo w spółkę osobową, w spółkę jawną, albo w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Po takim przekształceniu, jeżeli dochowasz tego 14-dniowego terminu na zgłoszenie przekształcenia, możesz dowolnie przeprowadzać zmiany składu osobowego wspólników. Kolejna koncesja, co do której bardzo zależy nam na jej kontynuowaniu, to koncesja na obrót paliwami. W tym przypadku dochodzi do wstąpienia podmiotu przekształcanego w prawa i obowiązki podmiotu przekształconego, ale musisz pamiętać, że masz 7 dni na zgłoszenie zmian w zakresie koncesji do Urzędu Regulacji Energetyki. Niezłożenie takiego wniosku może w najgorszym wypadku grozić nawet pozbawieniem prawa do wykonywania tej działalności koncesjonowanej. Może się również zdarzyć, że na przykład jeżeli prowadzisz działalność produkcyjną, to podlegasz wpisowi do bazy danych o produktach i opakowaniach. A tutaj co do zasady ta kontynuacja ma miejsce, to znaczy nie ma w ustawie żadnych przepisów, które negowałyby przejście numeru BDO na Podmiot przekształcony. Jednak muszę Ci zwrócić uwagę na pewną praktykę niektórych organów przewidującą czy łączącą posiadanie numeru BDO z numerem NIP. A pamiętasz, że w przypadku przekształcenia jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością oczywiście ten numer NIP ulega zmianie. I to w zasadzie na tyle. Mam nadzieję, że te cztery licencje, koncesje, które omówiliśmy w filmie, dadzą Ci pewien obraz tego, jakie trudności możesz napotkać przy okazji przekształcenia. A pamiętaj, że mówiliśmy wyłącznie o przekształceniu tym kodeksowym, czyli na podstawie przepisów Kodeksu Spółek Handlowych. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania na temat przekształceń, to zachęcam Cię do bezpośredniego kontaktu z nami i oczywiście do śledzenia naszego newslettera oraz filmów, które prawdopodobnie będą pojawiały się na tym kanale w przyszłości. Do zobaczenia.